Z Łukaszem.
Siema, siema!
I widzimy portal, to idziemy tam na początku. Tylko Łukaszowi dam opa.
Wii, wii. No, bo nie mogę niszczyć bloków.
Dałem ci już.
Dobra, git. O, już mogę, dzięki. Dobra, ja już tam jestem, skrzynka. Skrzynka, otwieram skrzynkę. Nie mogę nawet otworzyć skrzynki. Co jest w skrzynce?
A ten.
Czemu to wszystko? Powiedz co? Daj mi wszystko, co było w skrzynce.
Nie.
No pokaż, co było.
Ostrość 2, fortuna 3, wydajność 2 chyba.
I tylko to? I tamte te, żelazo?
To i to. Patrz.
To żelazo to
I to tutaj.
Co? A, to fireball to.
A jak kordy można włączyć?
Włączyć?
Kordy.
Czekaj, dobra, ja już włączam, ja już włączam, ja już włączam, włączam kody. W ustawieniach. A git, czekaj, włączam kordy.
Nie pal!
Nie gadaj, że ci się spalisz. Na grube jajo. Widzowie. Ale właśnie, bo mnie może nie słychać.
Łuka.
Siema, siema, widzowie.
Aha.
Może mnie nie słychać było.
Padajcie na Oskar Games i Nauki Games.
Ej, dobra, stary, bo ja nie mam nic.
Padajcie na Oskar Games i Nauki Games i na Piłkarzyki. Na nowy kanał.
Więc nasz nowy kanał. Dobra, mam drewno.
Ja już zrobiłem 35 subów.
No widzowie. Kto nie subskrybuje, ten na Kaczyńskiego głosuje.
Tak.
Dobra, ty lubisz, kto robi crafting?
Ja.
To rób.
Widzę, mamy tu dużo kurczaków.
A ja sobie robię patyki. Myk, myk.
Ja tryharduję.
Mogę zrobić dwa żelaza!
To zrób.
Zrobiłem. Dwie tarcze będą.
Dobra.
Tylko potrzebuję drewna, szybko potrzebuję drewna. Dużo drewna potrzebuję. Żeby zrobić nie dość, że tarczę, to jeszcze muszę zrobić...
Hej, ty mi dałeś na inne, ty mi dałeś ten, kucanie inaczej.
Jak kucanie inaczej.
To ja miałem do kucania, a tu skok teraz.
No to sorry, to ja ci dam, to ja ci odnowię.
To nie też, to jest mało git jest.
To nie możesz szybko chodzić, dawaj, zrobię ci.
Ja mogę szybko chodzić, widzisz?
Ale nie możesz ze skokiem. A ze skokiem jest szybciej.
O patrz, mogę, o tak.
Dobra, to jest wygodniej. Dobra.
Dobra, już tak. Ja sobie z netherytu zabiorę ten. I tu mamy kobla!
Zrobiłem tarczę.
Tu mamy kobla.
To czekaj, to... A masz siekierkę i kilof?
Mam.
Tutaj.
A kilof masz?
Mam. Tylko sobie teraz już.
To ja zrobiłem już tobie. No dobra. Gdzie ty jesteś? Bo nie widzę.
Ja tu zbieram kobla.
O, dobra, tu. To nie jest cobblestone, to jest netherrack.
Nie, to jest cobblestone też.
Gdzie?
Ej, co jest?
Gdzie?
Ej, tu będzie zaraz żelazo, to na pewno mamy tu blok złota będziemy mieć.
Dobra, stara, ja już tam widzę zombiaki.
To poczekaj.
Najpierw pozbierajmy jakieś kamienne narzędzia, zróbmy.
Już mam pięć kamieni mam.
Nie idź tam! To daj mi wszystko.
Nie.
No to chociaż zrób piecyki. Kop i rób piecyki, bo... Nie idź tam, to są zombiaki i cię zabiją.
Ja tam
Tarczę masz, tarczę masz, tarczę mam. Dla ciebie, masz.
To nie subskrybuję na koszulu.
Czemu ty swój kilo widzicie?
To ja będę miał teraz cobblestone'owe rzeczy.
No.
Jabłuszko mam, możemy zrobić, jak będziemy mieć blok złota, to będziemy mogli zrobić refa.
Proszę, no. Ale mam lagi nieraz.
No to... Mam drugie jabłuszko, będziemy mieć dwa refy.
Drugie jabłuszko?
Dwa refy będą.
Możliwe. Nie wiemy na 100% jeszcze.
Będą. Dobra, ja tryharduję.
Tryhardujesz? Jak cię lawa rozwali, to nie ręczę za siebie.
Nie, no nie rozwali. Tu mamy wodę, to jak coś to mamy, będziemy zrobić.
Blisko woda jest?
To tutaj.
Gdzie?
Koło netherytu.
A nie, ja się nie paliłem. Taki ja debil. Ej, czekaj na mnie. Bo ja piecyki robię, nawet...
To weź crafting zabierz nam tutaj. Chodź tutaj.
Czekaj, robię sobie kamienne narzędzia. Kilof lepszy. Tarczę mamy i dwa piecyki. Dobra, idealnie mi prawie kobla starczyło. Ej, czemu ja mam dwa kilofy? Czemu ja mam same kilofy?
Widzowie, dajcie lajka i suba.
Ej, wiesz ile ja mam kilofów?
Dla.
Nieskończoność. Dwa kilofy kamienne.
To nie, no to.
Mam, ale miałem laga, dobra. Chodź. Idziemy tam. Jedzenie, stary, jedzenie.
Ja mam trzy kurczaczki.
A ja ubijam świnkę. Najpierw trzeba sobie jedzenie załatwić.
Piecyk mam. Piecyk mam.
No kurde! Co za lagi! O, git jest.
O, piesek!
Piesek. Nie mamy kości.
Uderzę go.
Muszka, muszka. Bo cię zabiję.
Ja mam piesek, to chodź no tam.
Piecyk.
Dwa piesyki sami.
Ale najpierw trzeba mieć jedzenia dużo, bo one nas... Bo...
Kopalni będzie nieźle. Jazda będzie.
Czemu tam już idziesz?
Nie, ja tutaj, ja tylko sobie tu będę sypalał teraz.
A tu masz tutaj. Rzucam ci moje jedzenie całe. Przepalaj.
Dobra.
Myk, myk, parkour.
Dobra, lecimy.
Prosty. Idę po jedzenie.
Widzimy się, jak przepalimy już wszystko.
Dawaj.
Już jesteśmy. Palimy tutaj. Musieliśmy coś zrobić z Łukaszem. Dobra, subskrybujcie nasze kanały po prostu.
Ej, dobra, ale ja już idę tam na klepę.
No poczekaj, no, ale jesteś.
Dobra, czekam na ciebie. Tam, ile tam jest mobów?
No to jedzenie lepiej się przyda.
Stary, dobrze, że my mamy Stronghold! Chyba. Tam chyba widzę Strongholda. Nie gadaj, ty.
Dobra, widzowie.
Jak my tam mamy już Strongholda.
Łuki, chodź, chodź, masz, masz, masz.
Nie wiem, bo ja coś tam widzę.
Masz, masz.
Jedzenie? Gdzie na?
Tutaj.
Dzięki.
Dobra.
A co ja sobie zrobiłem takie ustawienie, żeby wszystko widzieć. Że mi się tak gasi ekwipunek.
Dobra, widzowie. My tu gramy. Dobra.
Dobra, stary, ja wywalam niepotrzebny syf. Tutaj.
Dobra.
Czyli milion kilofów.
Na patyki mamy coś. My tam idziemy.
Już idziemy? Już idziemy?
No dawaj.
Wszystko zabrałeś? Dobra, ale... No stary, tam jest dosyć niebezpiecznie.
Tarczę zapomniałem.
Tarczę załóż sobie.
Dobra, jestem.
Patrz, ile ich tam jest.
Stronghold? O, chyba ja z zombiaków.
Stary, szkielety. O! Tłuką się.
Dokąd się, dokąd, dobra.
Na plus. Trzeba ich bić. No stary, co ty zrobiłeś? Nie! Zginę, zginę, zginę.
Widzowie.
Pomocy. Trafię mnie jeszcze szkielet.
Zginiesz?
Pomocy!
Ja tu jestem.
Pomóż mi, pół serca! Nie! Zginąłem! Ale dobra, idę do ciebie.
Dawaj, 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 chodź do mnie.
Tu, musisz się tam z nimi tłuc. Pająk mnie zabił. Idę do ciebie, idę do ciebie, idę, idę do tego cave'a.
No ja ich pokonam tutaj, ja ich pokonam tutaj.
To pokona ich tam, ja zginąłem, bo ja miałem mało serca sobie początek.
Dobra, widzowie, Łukasz zginął.
Co mnie jeszcze atakuje? Jakiś szkielet jeszcze. Idę, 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 idę. Jestem ekspresem, jestem ekspresem, jestem ekspresem, jestem ekspresem.
Zombiak ma tarczę.
Tarczę? Tarczę? O kurde. Mamy przewalone.
I ma sikierkę.
Moje itemy!
Dobra.
Walę go na łeb normalnie. Kurde! A pająka zabiłeś? Pomocy, miałem lagi. Nie mogę go bić.
Tylko zabieram twoje rzeczy i uciekam.
Czekaj na mnie, ja tam idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie. Tylko zostałem przysypany śniegiem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Idę, let's go, już jest noc, już jest noc, już jest noc. Idę do ciebie.
Ja sobie zjem jakieś jedzenie.
Muszę szybko, muszę szybko, widzę twój nick już. Enderman jeszcze mnie goni. Zostaw mnie, ty debilu! Zostaw mnie, Enderman! Pomocy, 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 widzowie.
Ej, tu żadnych zombiaków nie ma.
Widzowie, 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 widzowie.
Elo, jesteś?
Dawaj, dawaj moje itemy, dawaj moje itemy.
Masz. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
Nie, drewniany!
No a co mnie bijesz?
No nie drewniany, po co mi drewniany, stary?
Dam ci to chyba to już wszystko co miałeś tutaj.
O dobra, tarcza, Boże.
Nie! Widzowie, widzimy się zaraz.
Do dziury ci.
Dobra, widzowie, już jesteśmy. Łukasz dołączył. Ja zabieram węgiel sobie tutaj na sepalanie.
A czekaj na mnie, co? Co ty już tryhardujesz beze mnie?
Węgiel sobie zabieram.
Tryhard. Pilnuj, żeby mnie nic tam nie zabiło. O dobra, jest git. Git, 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 git. O! Miedź, miedź, mamy miedź.
Gdzie? Gdzie jesteś?
Żwir! Widzisz mnie? Tutaj. Chodź tutaj.
O.
Pochodnie masz?
O, ej, słyszę coś.
Ile tu jest mobów?
Uciekaj!
Creeper? Ogór załatwi.
Dobra, dobra, mamy ich.
Załatwi ogór. Trzeba ich się z nimi klepać. Debinę, debinę.
Mam życie.
Kurde, nie, bo ja zginę, zginę, zginę. Ja jedno serce!
Ja nie mogę, Łukasz to zawsze marudzi.
Ja cały czas ginę, bo ja idę z nimi na klepę. Idę tam, a na szczęście jesteśmy blisko. Ale to był, do tego cave'a chodzenia to był błąd. Dobra, jeszcze jakiś zombiak mnie będzie ponoć gonił. O kurde. Ale ja szybko tu zeszłem. Idę już tam do ciebie, idę już tam do ciebie.
Widzowie, ja tu pochodnie daję. Tu pochodnie.
Ile tu jest mobów? A!
Nie ma na nich!
Czekaj.
Na nich!
Się muszę pozbierać.
Jest! Mamy go!
Czemu ty w każdej walce wygrywasz? Tyły, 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 tyły. Klepiemy, klepiemy, klepiemy. Czemu ja cały czas ginę? Pół serca.
Dobra, ja też mamy ich.
Za to, że atakował mojego kolegę.
Ale masz jedzenie?
Mam.
Ty jedz!
Dwa jedzenia.
Widzowie.
Nie ma, nie jestem głodny.
Nie.
Pochodnia. Szybko pochodnia. Dobra.
Dobra, mnie widzowie, ja tu chyba zostaję i dokończę odcinek.
Nie, no po co? Czemu?
Ja tu zostaję. Widzowie, my tu zostajemy, ja tu zostaję.
Oskar! Czemu?
No to już... Mi teraz ten! Mi pamięć się już tutaj. Pamięci prawie, już nie ma pamięci.
Już. O, pająk.
Chodź do mnie! Z tyłu! Do mnie, do mnie, do mnie! Z tyłu, z tyłu.
Dobra, już nic. Taka duża kopalnia nie ma żelaza? Dobra, może zakończyć.
Dobra, widzowie, my tu zostajemy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!